Poznań kontra Wisła Kraków. No, dosyć specyficzny mecz, ponieważ dużo bramek. Lech Poznań strzelił 3 bramki. Wiśle Kraków udało się jako mi graczowi strzelić 4 bramki. Był mecz bardzo dobry. Także zaraz pokażemy jak zaraz pokażemy, jakie były bramki. No ale zobaczmy, tutaj jest, nawet nie wiem, jak on tam się nazywa trochę. Amaral. Dobra, pierwsza bramka Lecha Poznań. Zobaczmy.
Wymanewrował obrońcę. Dojdzie chyba do tego prostopadłego podania.
Ale siata.
Bramka! Mamy pierwsze trafienie w tegorocznym finale Pucharu Polski.
Jest jeszcze sporo czasu, aby odrobić straty, ale na pewno łatwiej będzie bronić wyniku niż atakować. Na pewno mecz na...
Okej, zobaczymy dalej. W 47 minucie strzela niedawno zakupiony piłkarz Vukan Savicevic z Wisły Kraków. No i zobaczymy bramkę.
Rafał Boguski. Uderza! Bramka! Trafił to! Znowu mamy remis!
Ależ nam się emocje tu robią. Kibice, którzy przyszli na tegoroczny finał Pucharu Polski, na pewno się nie nudzą.
Takie emocje w Pucharze Polski jak na Ekstraklasę. Naprawdę dobrze. Ale dobra, zobaczymy, co się działo dalej. Dobra, bramka Carlitosa na 2-1. Zobaczymy tutaj podanie. Pięknie.
Carlitos.
I bomba!
Strzela!
To jest to, co robi Carlitos.
Jest bramka! Prowadzenie w finale Pucharu Polski. Kto wie, akcja!
To oczywiście nie jest moment decydujący, poczekajmy na rozwój wypadków, ale teraz wystarczy...
Ale bomba! Palce lizać. Dobra, zobaczymy, co działo się dalej, bo o, tu jest Christian Gytkjær, jak dobrze wyczytałem, z Lecha Poznań na 2-2. Zobaczymy jego akcję.
Mamy dośrodkowanie.
75. minuta.
Jest gol! Znowu mamy remis, proszę Państwa!
Nie poddają się, wystarczyło przyspieszyć, zagrać bardziej zdecydowanie.
Mecz jest bardzo zacięty, jeśli chodzi o mnie jako gracza.
No i proszę, sprawa Pucharu Polski ponownie otwarta.
Dobra, ale zobaczymy, co się działo dalej, bo naprawdę dużo bramek. Tutaj jest bramka w doliczonym czasie gry. Filip Marchwiński z Lecha Poznań, 98 minuta. Dogrywka.
Darko Jevtić. Czy będzie prowadzenie?
Zobaczymy. I jest gol na 3-2 dla Lecha Poznań, ale jeszcze Wisła nie powiedziała swojego
Tak, jest upragnione prowadzenie. Wspaniale to zrobił.
Nie ma co się dziwić euforii kibiców, to naprawdę bardzo ważne trafienie w tym meczu.
decydującego.
Spójrzmy na powtórkę.
Dobra. No to ładna, ładna bramka. Dobra, ale zobaczmy teraz, co zrobił legenda Wisły Kraków Paweł Brożek. Były powroty. Najpierw piękne pożegnanie Pawła Brożka, oczywiście w Ekstraklasie. Piękna oprawa, tak samo jak Innych piłkarzy żegnała Wisła, ale dobra, popatrzmy na bramkę i to zawsze będzie legenda jednak Wisły. Powroty jego są super. W takim wieku grać jeszcze w piłkę. No, ale zobaczmy bramkę, palce lizać. To jest mistrzostwo świata, jeżeli chodzi o Pawła Brożka.
Dobra okazja.
Super gol!
I wyrównanie! Teraz widowisko dopiero nabierze rumieńców.
No Wisła, Wisła 3-3.
Z pewnością mecz zrobił się w tym momencie jeszcze ciekawszy.
Ale brama.
Myślę, że wielu kibiców się ze mną zgodzi.
Ale bramka. No to było coś znakomitego naprawdę. Ale można jeszcze raz zobaczyć tą sytuację, tą akcję, bo bardzo mi się to podoba. Tu podanie było i od słupka, proszę Państwa.
Dobra okazja. I wyrównanie!
Na 3-3, no naprawdę, w Pucharze Polski.
Teraz widowisko dopiero nabierze rumieńców.
Z pewnością mecz zrobił się w tym momencie jeszcze ciekawszy.
Dobrze.
Myślę, że wielu kibiców się ze mną zgodzi.
Od słupeczka. A, Miodzio, Paweł Brożek. No, legenda. Będzie. Tak samo jak Kuba Błaszczykowski, ale dobra, zobaczymy, co się działo dalej. Tu już 112 minuta i co? Marko Kolar. Zobaczymy. Na 4-3 dla Wisły.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
I atomowe uderzenie Kolara.
Gol, bramka dla Wisły!
Wyjście piękne. I siateczka. To, co lubię najbardziej. Okej, moi drodzy, na tyle kończymy tą transmisję w sumie. To by było tyle z Pucharu Polski. Teraz może Wisła świętować. Także pozdrawiam wszystkich graczy z całej Polski i ogólnie. I do zobaczenia wkrótce.